Dzień dobry. W tym filmie luźno będę mówił o depresji, ale jednocześnie staram się wejść bardzo głęboko do fundamentu i źródła problemu kryjącego się za depresją, czyli poruszę trzy etapy, troszkę podzielę ten film na takie trzy etapy, gdzie pierwszy etap będzie poświęcony ludziom w Twoim otoczeniu, drugi etap będzie poświęcony pasji, a trzeci energii. Wszystko dokładnie wytłumaczę, postaram się głębiej wejść w te trzy etapy. Od razu powiem, że moje filmy są w dużej mierze filozoficzne. Po prostu są to materiały filozoficzne. Ja przedstawiam rozwiązywanie problemów od strony bardziej filozoficznej, gdzie podchodzę w sposób bardzo logiczny, twardy i prezentuję źródło problemu po prostu. Różni się to w mojej ocenie tym od innych materiałów, jakie można znaleźć w internecie, że po prostu inni nie podchodzą filozoficznie do problemów, tylko podchodzą do tego, nie wiem, albo zadaniowo, albo mówią to, co na pierwszy rzut oka się wydaje być prawdą, albo po prostu odpowiadają na pytanie w taki prosty, zwyczajny, normalny, zrozumiały, łatwostrawny sposób, a ja staram się dawać odpowiedzi bardziej ciężkostrawne, bardziej złożone, trudniejsze, głębsze, bliższe źródła i jednocześnie starając się pokazać, że prawda jest prosta i nie jest czymś skomplikowanym. Dobra, więc zapraszam Cię do opisu filmu, ponieważ tam jest link do sesji, możesz tam sobie kliknąć, możesz się zapisać, jeżeli potrzebujesz dokładniejszej pomocy niż moje filmy, głębszej pomocy, abym skupił się nad konkretnie Twoimi problemami. Nie ma problemu, wejdź sobie w opis, zobacz sobie również inne rzeczy, które tam zamieściłem. Dobrze, więc zacznijmy. Ludzie z otoczenia. <clears throat> Powiedzmy sobie na sam początek, żeby to było jasne, że depresja czy jakieś problemy związane z depresją są to problemy natury psychicznej. Powiedzmy sobie coś takiego na początek bardzo prostego. Depresja to jest oczywiste, to jest problem gdzieś związany z psychiką ludzką. Czy też, można powiedzieć, wnętrzem, co oczywiście brzmi dość dziwnie, wnętrze, jakby co to znaczy, jakie wnętrze. Więc chodzi o to, że psychika, wnętrze, można pójść dalej, sens życia, Poczucie spełnienia. Takie rzeczy. Te rzeczy są mocno gdzieś związane z depresją. Na razie tak prosto, luźno sobie to powiedzmy. To jest oczywiste, powiedzmy to sobie na początek, żeby to było jasne. Okej. Więc teraz tak, jeżeli to są rzeczy związane gdzieś z tą depresją, to źródła problemu należy doszukiwać się w tych rzeczach. Zwłaszcza sens życia, poczucie spełnienia są takimi rzeczami mocno, które się tak konotują czy korelują z tą depresją. To jest często ze sobą jakoś zbieżne. I teraz bywa tak, że na przykład różnie bywa, tak? Jest dużo osób na planecie, więc jest dużo problemów różnego rodzaju, ale bywa tak, że na przykład dajmy na to ktoś nie ma silnego poczucia sensu w życiu, ale nie ma również depresji, dajmy na to, no nie? Jest coś takiego. Z tym, że jeżeli ktoś widzi jakiś sens w czymś, to nie musi być w życiu, bo często jest tak, że ludzie nie mają sensu takiego głębokiego, życiowego, ale jest coś w ich życiu, co ma jakiś sens dla nich, to wtedy ta szansa na to, że ktoś będzie cierpiał na depresję, jest dużo mniejsza. Więc jakby jeżeli jest w twoim życiu coś, co jest dla ciebie ważne, to wtedy ta szansa na depresję się obniża. Coś takiego. I nawet nie musi być tak, że całe twoje życie ma silny, głęboki sens dla ciebie, ale jeżeli jest coś, co ma sens dla ciebie w życiu, jakaś rzecz, jakaś twoja pasja, coś, co robisz, to wtedy ta depresja rzadziej występuje, więc już tutaj podaję ci pewnego rodzaju odpowiedź, radę, technikę, jak można sobie radzić z depresją. Jednak pierwszy etap tego filmu to ludzie z otoczenia, więc chcę się skupić na czymś takim, że wokół ciebie są określone osoby. To jest twoja rodzina, to są ludzie, których znasz w pracy, czy tam poznajesz w pracy. To są ludzie, którzy są twoimi znajomymi, przyjaciółmi. Bliscy, rodzina, różne są osoby. Teraz tak. Mamy człowieka, który ma skłonności depresyjne, czy też gdzieś tam przejawia jakieś zachowania, które mogą właśnie prowadzić do depresji, gdzieś tam idą w kierunku tej depresji. <clears throat> Więc tak. Ludzie, którzy są wokół takiej osoby, wpływają na tego człowieka. Więc ważne jest, aby obserwować, kto jest wokół ciebie, kim są te osoby, czym się zajmują, jaką mają energię. Czy są to osoby energiczne, czy są to osoby pozbawione energii. Czym się zajmują, jakie są, co cię z nimi łączy. <clears throat> I teraz tak. Jeżeli są osoby wokół takiej chorej, powiedzmy, osoby na depresję, są osoby, które... Jest jakiś jeden człowiek, który dużo działa, robi dużo różnych rzeczy w swoim życiu, ma silne poczucie sensu, to wtedy człowiek taki potencjalnie chory na depresję, okej, widzi to, że ta osoba ma silne poczucie sensu, czyli ma coś, czego brakuje tej osobie depresyjnej. I teraz ta osoba depresyjna może robić różne rzeczy dzięki tej osobie, która działa. Może robić różne rzeczy dzięki tej osobie. Zainspirowana jakby tą osobą. I to jest dobre. I teraz, jeżeli ta osoba skłonna na depresję będzie robić te rzeczy, to im bardziej będzie się tym rzeczom oddawać, im ważniejsze będą te rzeczy dla niej, tym lepiej i tym bardziej depresja zanika. Więc dobrze jest mieć wokół siebie osoby, które są aktywne życiowo. I teraz inne osoby z otoczenia. Jeżeli są osoby, które nic nie robią, nie działają, to wtedy te osoby nie będą na ciebie wpływać dobrze. W sensie będziesz przejmował to, że te osoby nic nie robią, nie działają. Po prostu nie będziesz czuł nic. Będziesz z tymi osobami się spotykać i tak dalej, ale nic. I teraz patrz, osoby wokół ciebie będą jakieś, oczywiście, ale będziesz czuł, że tak jakby trochę tych osób nie ma. Jakby nie będziesz czuł do końca połączenia z tymi osobami. Niby są to osoby, niby są ci przyjaciele, znajomi, ale coś jest nie tak, cholerka. Coś nie czujesz połączenia, nie ma głębi. To jest coś, co może występować w sytuacji, kiedy ma miejsce depresja. Że po prostu Są ci znajomi, spotykasz się, nic głębszego. Nic nie czuć głębszego. Jeżeli nie ma połączenia z ludźmi głębszego, to jest to poważny problem, bo nie masz relacji żadnych, które byłyby wartościowe. I to jest coś, co może powodować depresję, pogłębiać ją. Teraz tak, to jest poważny problem, <laughs> ale z drugiej strony trzeba pamiętać, że nie powinno się też tak myśleć, że o nie, teraz mam poważny problem, o nie, o kurde, ale się wkopałem. Nie patrzmy też na to w ten sposób, że masz teraz poważny problem i masz przesrane i co ty zrobisz. Bo patrzmy na to z dystansem, że po prostu okej, jakiś tam problem, okej, zobaczmy, o co w nim chodzi, jak go rozwiążemy. Bardziej na luzie podchodź, na luzie bardziej podchodź do tych problemów, tak? Można tego nawet nie nazywać problemami, no nie? Można też oczywiście słowo problem bardziej nauczyć się konotować pozytywnie, ale też nie patrzmy, w ogóle nie musimy nawet też używać niekiedy tego wyrazu. Jeżeli uda się nie używać wyrazu problem, to go nie używaj. A jak już będziesz używał tego wyrazu problem, to naucz się nie kojarzyć go negatywnie, że to jest coś niepożądanego. Jak niepożądane, no. Problemy to całe nasze <laughs> życie, więc to jest wszystko, co mamy. <laughs> Więc oczywiście, że jest to coś pozytywnego i pożądanego. Okej. Więc chciałbym Ci uświadomić w tym filmie kwestię tego głębokiego połączenia z innymi ludźmi, żebyś tylko to zaczął obserwować. Tyle. To jest wszystko, co ja chcę Cię poprosić. Poobserwuj to, na ile głębokie są te relacje, uświadom sobie to, no nie? Bo też jest ważne, jeżeli chcesz rozwiązać jakiś problem, to musisz sobie najpierw uświadomić ten problem i określone komponenty tego problemu. Bo jeżeli nie jesteś świadomy problemu, to nie możesz go nigdy rozwiązać. Więc czym bardziej ukrywasz, że masz ten problem, tym oddalasz się od rozwiązywania, bo po prostu nie jesteś świadomy tego problemu. No nie? Jak go ukrywamy, to wtedy jakby nie jesteśmy świadomi, że on jest. Czyli ukrywanie jest nieświadomością. Ciekawa sprawa, nie? Tak jakby nie można świadomie ukrywać, bo jeżeli ukrywasz, to musi to być nieświadome. Okej. Pasja. Wspomniałem o pasji, wspomniałem o zajęciach pewnego rodzaju, że coś, co robisz, nie? To może być bardzo pomocne, jeżeli chodzi o radzenie sobie z depresją, różnego rodzaju problemami psychicznymi. Więc pasja. Pasja, kurczę, to jest coś takiego, że mówię o tym pewnie w wielu filmach. <laughs> Pewnie. <laughs> Więc pasja to jest coś takiego, że kurczę, Jest coś dla ciebie ważne i robisz to. I teraz patrz, problem, jaki jest z pasją u wszystkich. Polega na tym, że ludzie coś robią przez chwilę i później przestają i to jest koniec. I oni czego później nie robią. Bo pojawia się jakaś porażka i tak dalej, nieważne. Co jest najważniejsze? Kontynuuj to, co robisz. Wszystko. To jest wszystko, co jest najważniejsze. Robisz coś, robisz coś. Po prostu, jeżeli coś robisz, to robisz to, więc to lubisz. Jeżeli coś robisz, to znaczy, że to lubisz, znaczy, że chcesz. Kontynuuj, błagam. Kontynuuj. Kontynuuj to, co robiłeś. Kontynuuj. Wszystko. Rozwiązanie wszystkich problemów. Kontynuuj to, co kochasz. Tyle. Ludzie mają problem, bo robią coś, przerywają. Koniec. Jak może być taka sytuacja, że ty coś robisz, a później przerywasz? Oczywiście, że czasami jest tak, że próbujemy jakichś rzeczy, żeby sprawdzić, czy to lubimy, czy to chcemy robić, a okazuje się, że to nie jest to, co nas interesuje. No i przestajemy, okej. Ale jeżeli ty nie masz żadnych zajęć, jeżeli ty nie masz żadnych pasji, nic ważnego, co jest dla ciebie, to nie możesz przerywać. To nie ma czegoś takiego, że a, tego to mi się nie podoba, a, tego nie lubię, a. Nie możesz przerywać i myśleć, że a, to jednak mi się nie podoba. Bo nie masz nic innego. Rozumiesz, o co chodzi? Ty nie masz nic innego. Nie może być tak, że ty żyjesz i nic nie robisz. <laughs> Jak można nic nie robić? To jest kompletny absurd. Ktoś powie, no tak, ale ja chodzę do pracy, Dominik, co jest, chłopie? Ja nie mam czasu. To jest też problem polegający na tym, że ja całkowicie rozumiem taki problem, oczywiście. Ja nic nie mówię, ja tylko dodaję, że ten problem musi zostać jakoś rozwiązany. Inna praca, przeorganizowanie życia, inne godziny pracy, organizowanie czasu gdzieś po pracy czy przed pracą. Czy jakoś coś trzeba zmienić, przeorganizować? Jak najszybciej wydostań się z tej pracy w jakiś sposób, zastanów się, jak można się z tego wydostać. I teraz nie mogę tego dokładnie powiedzieć, bo nie wiem, w jakiej ty jesteś sytuacji. Musiałbym poznać dokładnie twoją sytuację, żeby ci powiedzieć, co robić. Ale wszystko da się w jakiś sposób przeorganizować, osiągnąć, zmienić. Więc pasja jest niezwykle istotna, bo ludzie, którzy cierpią na depresję, często nie mają tej pasji, nie mają tych zajęć. I są to osoby też, które po prostu na przykład coś robiły kiedyś, przestały, nie robią już tego. Tyle. I wtedy co się dzieje wewnątrz? No musi się dziać poczucie pustki wewnętrznej, no bo jeżeli nie masz pasji, to nie masz sensu w życiu, to musisz odczuwać pustkę. Proste. Proste! Jeżeli masz depresję, czujesz pustkę wewnętrzną, to musisz usiąść, zastanowić się, kurczę, dobra, jaki jest sens mojego życia? Takie pytanie sobie zadajesz. I problem polega na tym, że ludzie mówią, no nie wiem, albo no nie umiem znaleźć odpowiedzi, albo no zadaję sobie pytania, ale to do niczego nie prowadzi, albo no w sumie nieważne, albo w sumie mi się nie chce.
I teraz to, co jest ważne, to musisz wymyślić ten sens życia. I tu i teraz, już! To nie możesz przeciągać, że powiesz sobie, a zobaczymy. Nie! Siadasz gdzieś, idziesz na jakiś spacer, idziesz gdzieś do miejsca, gdzie lubisz być, albo najlepiej nigdzie nie iść, po prostu w mieszkaniu zamknij się w pokoju i się poważnie, głęboko zastanów nad twoim życiem, jaki jest sens twojego życia, gdzie to ma prowadzić i tak dalej. Ja na przykład mam takie coś, że ja zawsze od małego interesuję się filmami i ja chcę być filmowcem. Ja chcę robić filmy. Ja chcę robić filmy z jakimiś wielkimi aktorami, wielkie filmy robić, znane i różne takie. Ja mam taką wizualizację w mojej głowie, taką wizję. I teraz patrz, to jest nieistotne, czy ja będę robił znane wielkie filmy z jakimiś znanymi aktorami. To jest nieważne. Ja mogę w ogóle tego nie robić, to w ogóle nie o to chodzi. Chodzi o to, żebym wiedział, gdzie idę. I wtedy życie ma sens, wtedy czujesz się spełniony, bo nie chodzi o to, czy ty osiągniesz ten cel ostatecznie, tylko chodzi o to, o drogę, tak, którą idziesz. To na pewno słyszałeś wielokrotnie, bo to właśnie o to chodzi. Więc musisz zrozumieć, że ludzie też właśnie boją się mierzyć wysoko, że gdzie ja będę robił wielkie, znane filmy ze znanymi aktorami w życiu. <laughs> To jest absurd. Czemu tak nie myślisz? Myśl tak. Myśl to, co ci się podoba. Marz o tym, o czym chcesz marzyć. Więc ja tak mam w mojej głowie, taką mam wizję, że będę robił nie wiadomo co, nie wiadomo jakie rzeczy, nie wiadomo z kim. I to jest nieistotne, czy to się będzie działo, czy nie. To jest w ogóle nieważne. Ważne, że wiem, co chcę robić, dokąd chcę zmierzać. No, poza tym te filmy moje ja już kręcę długo, bo od 2015 roku, na chwilę obecną jest 2022 rok. <laughs> W sumie to 2022 rok jest dopiero dzisiaj, bo dzisiaj jest 1 stycznia, jak ja to nagrywam, ten materiał. Ale pojawi się na pewno na kanale później. Myślę, że pojawi się za kilka dni. Nie jestem pewny, ale wydaje mi się, że gdzieś tak... Kurczę, no nie wiem. Mam nadzieję, że do 10 stycznia już ten materiał będzie, bo zamierzam wstawić taką paczkę filmów znowu. Aktualnie wstawiam tak paczkami. Chcę kilka filmów naraz wstawić na YouTube. Wiem, że to jest zupełny bezsens, bo powinno się stawiać co jakiś czas. Ale mam taką określoną strategię w mojej głowie, którą teraz robię. Nieważne, więc <laughs> wstawiam paczkami. Nieważne, w każdym razie od 2015 roku kręcę filmy. Na początku to były filmy, gdzie po prostu kręciłem swoim bardzo słabiutkim aparacikiem, bez jakiegokolwiek osobnego rejestratora audio. I ten film, cóż, no... Znaczy ja jestem, kurczę, zadowolony z tego filmu. Uważam, że jest dobry, fajnie nagrany i tak dalej. No ale teraz jest wyższy poziom, lepszy sprzęt, więcej osób, ciekawszych. Jeden nawet aktor wystąpił w moim filmie, profesjonalny, Nawet całkiem znany aktor, który gra w filmach rzeczywiście mainstreamowych na skalę naszego kraju, jakieś znaczące role. A w 2015 roku, czy w 2000 nawet, nie wiem, 19 roku, no dobra, w 19 już gdzieś tam myślałem o tym, ale jeszcze to kompletnie nie było możliwe, ale 2015, 16, 17 rok w życiu bym nie pomyślał, że w moim filmie będzie grał aktor, który gra w filmach mainstreamowych. Więc tak, wszystko jest możliwe. No, dlatego musisz mieć ten sens, ten cel, tą pasję w sobie. Energia. Energia. Czyli osoby depresyjne nie mają energii, jakby są takie wyłączone, jakby z kontaktu go odłączyli. Dlatego to jest ważne, żeby mieć tą energię, żeby wytwarzać tą energię, żeby być bardziej energiczny, energetyczny, elektryczny, <laughs> żeby po prostu więcej się działo, bo to pogarsza twoją sytuację, jeżeli jest ten brak energii. I teraz pamiętaj, że też energia to jest bardziej taki zewnętrzno-powierzchowny sposób rozwiązania problemu. Bo bardziej fundamentalne, bliższe źródła rozwiązania problemu depresji to pasja czy głębia, sens życia, spełnienie. To są rzeczy odpowiedzialne za rozwiązanie problemu depresji. Ludzie biorą jakieś leki, które mają zwalczyć depresję. To niekoniecznie jest dobre rozwiązanie. Ludzie biorą leki. Niektórym to pomaga, jak biorą te leki, ale często nie rozwiązuje to ultimatywnie problemu lub być może nawet nigdy nie rozwiązuje to problemu ultimatywnie, czyli ostatecznie rzeczywiście później problemu nie ma, a niektórym to pogarsza, więc okej. Więc energia jest ważna, żebyś po prostu starał się mimo wszystko jednak też potraktować tą energię poważnie, czyli <clears throat> wyobraź sobie, że kurczę, ważne jest dla ciebie, żeby być osobą energiczną. I nie chodzi tutaj o to, <laughs> że będziesz jak szaleniec się zachowywał i to jest ta energia. Nie chodzi o takie ekstremum, tylko żeby po prostu dodać więcej życia dla ciebie, że do ciebie, żeby w twoim wnętrzu było więcej tej energii, bo to ci bardzo pomoże w depresji, w smutku i tak dalej. Jeżeli to będzie dla ciebie ważne, żeby to nie było tak, że ty tam no okej, zrobię tak. Nie, to musi być powaga, ty musisz wierzyć w to, mieć filozofię w środku, bo człowiek bez filozofii nic nie robi, więc oczywiście nie chodzi też, żeby tu być ortodoksem, bo ja na przykład z kolei jestem za bardzo ortodoksyjny <laughs> filozoficznie i mam określone jakby Negatywne skutki takiej ortodoksji za bardzo posuniętej, no nie? Ale musi być bardzo wysoka ortodoksja filozoficzna w tobie, w każdym człowieku, żeby to życie po prostu miało jakikolwiek sens, no nie? To musi być bardzo duży poziom ortodoksji, tylko musisz pamiętać, że oczywiście też wszystko ma swoje granice. Ja gdzieś tam być może czasami te granice nawet przekraczam. Więc to, wiesz, trzeba pamiętać. Tutaj podkreślam, że to jest bardzo ważne. Ta filozofia jest ważna, żeby ją mieć wewnątrz. Ale oczywiście dodaję, żeby nie przesadzać, bo z niczym nie wolno przesadzać. Dobra, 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 dobra. Mam nadzieję, że to jest jakoś pomocne. Mam taką nadzieję. Zapraszam Cię na koniec znowu do opisu. Jeżeli masz jakieś problemy i potrzebujesz głębszej rozmowy ze mną, żebym dokładnie Ci przedstawił możliwe rozwiązania Twoich konkretnych jakichś zagwozdek. Nie ma problemu, zapisuj się na sesję, widzimy się na sesjach i w kolejnym filmie oczywiście się widzimy. Na koniec troszeczkę małe czary, mały Harry Potter, <laughs> więc do zobaczenia w kolejnym filmie.